Było w pół do czwartej rano, kiedy obudziłem się z tym dziwnym uczuciem w środku. Nie mogłem spać, a w głowie miałem tylko jedno: muszę się pomodlić. Teraz. Zaraz. Wstałem cicho, żeby nie obudzić żony, i poszedłem do salonu w naszym małym mieszkaniu na Pradze. Zgasiłem światło i usiadłem w starym fotelu, tym samym, który kupiłem trzydzieści lat temu na bazarze Różyckiego. Zacząłem modlić się jak zawsze, po prostu rozmawiałem z Bogiem normalnie, tak jak się rozmawia z kimś bliskim przy kieliszku herbaty. Prosiłem o zdrowie dla żony, która ostatnio skarżyła się na serce. Prosiłem o opiekę nad rodziną. A potem, sam nie wiem czemu, powiedziałem coś o mojej wnuczce Kasi. Żeby Bóg dał jej szczęście w życiu, żeby znalazła kogoś dobrego. I wtedy stało się coś, czego do dzisiaj nie potrafię wytłumaczyć. Poczułem taką ciszę, jakby cały Warszawa nagle zamarł. Żadnych samochodów z ulicy Targowej, żadnego szczekania psów z podwórka. Nic. Zamknąłem oczy i zobaczyłem coś, co sprawiło, że serce zaczęło mi walić jak młotem. Widziałem łąkę pełną kwiatów, gdzieś za miastem, może pod Konstancinem albo w Wilanowie. A pośrodku tej łąki stała Kasia. Miała na sobie białą sukienkę, długą, prostą. Włosy rozpuszczone. Uśmiechała się tak, że aż mi łzy stanęły w oczach. Szła w stronę jakiegoś mężczyzny, który czekał na nią przy takim drewnianym ołtarzyku ozdobionym polnymi kwiatami. Nie widziałem jego twarzy wyraźnie, ale widziałem, jak na nią patrzy. Boże, jak on na nią patrzył. Tak jak ja kiedyś patrzyłem na moją Halinę, jak pierwszy raz ją zobaczyłem na zabawie w Domu Kultury. Otworzyłem oczy i zorientowałem się, że cały się trzęsę. Ręce mi drżały, serce biło szybko. To nie był żaden sen, bo nie spałem. To było coś innego. Coś realnego. Poszedłem do kuchni i znalazłem stary zeszyt, w którym czasem zapisuję jakieś myśli, modlitwy. Usiadłem przy stole i zacząłem wszystko zapisywać. Opisałem dokładnie tę sukienkę, kwiaty, słońce, które świeciło Kasi prosto w twarz. Zapisałem datę dwunastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Napisałem wszystko, co pamiętałem, bo bałem się, że zapomnę. Rano próbowałem opowiedzieć o tym Halinie, ale ona tylko się uśmiechnęła i pogładziła mnie po ręce. Pewnie myślała, że mi się przyśniło. Może rzeczywiście tak było? Sam już nie wiedziałem. Ale gdzieś głęboko czułem, że to nie była zwykła wyobraźnia. Tego dnia zasnąłem dopiero po południu, ale z dziwnym spokojem w sercu. Jakbym wiedział coś, czego inni nie wiedzą. Lata leciały jak woda. Kasia skończyła liceum i wyjechała studiować do Krakowa. Wybrała psychologię, bo zawsze lubiła pomagać ludziom. Mieszkała tam w akademiku przy ulicy Reymonta, dzwoniła do nas co niedzielę, przyjeżdżała na święta. Ja tymczasem co jakiś czas wyjmowałem ten zeszyt i czytałem tamten zapis z czerwca dwa tysiące piętnastego.
Zastanawiałem się, czy kiedykolwiek to się spełni. Bywały momenty, kiedy myślałem, że zwariowałem. Że to była tylko jakaś dziwna halucynacja, może przez zmęczenie albo przez te tabletki na ciśnienie, które wtedy brałem. Halina czasem pytała, czy nadal myślę o tym śnie, jak to nazywała. Kiwałem głową i zmieniałem temat. Kasia miała w tym czasie kilku chłopaków. Najpierw był Michał, kolega z roku, sympatyczny chłopak z Tarnowa. Ale coś w nim było nie tak. Za mało dojrzały, za bardzo skupiony na sobie. Potem był Piotr, starszy od niej o parę lat, pracował w jakiejś firmie I T. Dobry zawód, dobra rodzina. Ale znowu, kiedy ich widziałem razem, to nie było tego. Tego spojrzenia. Tego czegoś, co widziałem w mojej wizji. Za każdym razem, kiedy Kasia przyjeżdżała i opowiadała o kolejnym facecie, ja słuchałem cierpliwie i kiwałem głową. W środku myślałem sobie, nie, to nie ten. Halina mówiła, że jestem za wybredny, że żaden chłopak mi nie będzie pasował. Ale ja nie szukałem idealnego człowieka dla Kasi. Ja po prostu wiedziałem, że ten właściwy jeszcze nie przyszedł. Minęło sześć lat od tamtej nocy. Sześć długich lat. Kasia skończyła studia, znalazła pracę w poradni psychologicznej w Warszawie i wprowadziła się do małego mieszkania na Ochocie. Była szczęśliwa zawodowo, ale samotna. To było widać. Czasem przychodziła do nas na obiad i widziałem w jej oczach smutek. Nie mówiła tego wprost, ale czułem, że szuka kogoś, kto będzie jej partnerem na serio. Nie tylko na kilka miesięcy. Halina już wtedy była słabsza. Chorowała na cukrzycę, miała problemy z sercem. Często leżała w łóżku i żartowała, że nie dożyje ślubu Kasi. Śmiałem się z nią, ale w duszy się bałem. Bałem się, że moja wizja była tylko moim marzeniem, które sobie sam wmówiłem. Aż pewnego wrześniowego dnia, kiedy liście już zaczynały spadać z drzew na naszej ulicy, Kasia zadzwoniła. Mówiła podekscytowana, że chce wpaść do nas z kimś znajomym. Z chłopakiem. Z nowym chłopakiem, którego poznała przez koleżankę z pracy. Powiedziała, że jest inny niż wszyscy poprzedni. Że czuje, że to może być to. Kiedy odkładałem słuchawkę, serce zaczęło mi bić szybciej. Spojrzałem na Halinę, która leżała na kanapie. Ona też to usłyszała. Uśmiechnęła się do mnie i powiedziała tylko jedno słowo: może. Było słoneczne popołudnie, kiedy zobaczyli ich przez okno. Kasia szła ulicą Targową, trzymając kogoś za rękę.
Facet był wysoki, miał krótkie jasne włosy i szedł spokojnie, z takim opanowaniem, które od razu mi się spodobało. Ubierał się prosto, dżinsy, granatowa koszula. Nic wymyślnego. Kiedy weszli do mieszkania, Kasia przedstawiła go oficjalnie. Łukasz. Pracował jako elektryk w dużej firmie budowlanej. Pochodził z małej miejscowości pod Lublinem, ale od kilku lat mieszkał w Warszawie. Miał ciepły, spokojny głos. Podał mi rękę mocno, ale bez przesady. Spojrzał mi prosto w oczy. I w tym momencie poczułem to samo, co sześć lat temu. Dreszcz przeszedł mi po plecach. To spojrzenie. Dokładnie to samo. Ciepło, szczerość, pewność. Spojrzałem na Kasię i zobaczyłem, jak ona patrzy na niego. Tak samo. Dokładnie tak samo jak w tamtej wizji. Odchyliła głowę lekko na bok, kiedy on coś mówił. Śmiała się naturalnie, bez udawania. Podczas obiadu starałem się być normalny. Rozmawiałem o pogodzie, o warszawskim ruchu, o polityce. Ale nie mogłem przestać ich obserwować. Każdy gest, każde słowo potwierdzało to, co czułem. Nawet sposób, w jaki Łukasz podawał jej chleb albo nalewał wodę do szklanki, było w tym coś delikatnego, opiekuńczego. Halina też to widziała. Kiedy Kasia z Łukaszem wyszli na chwilę na balkon, żeby zapalić papierosa, Halina spojrzała na mnie i szepnęła: to on, prawda? Nie odpowiedziałem. Tylko kiwnąłem głową i poczułem, jak łzy cisną mi się do oczu. Po ich wyjściu poszedłem do sypialni i wyciągnąłem stary zeszyt z szuflady. Otworzyłem go na stronie z datą dwunastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Przeczytałem jeszcze raz to, co zapisałem wtedy o tej wizji. Sukienka, kwiaty, słońce, spojrzenie. I nagle zobaczyłem coś, czego wcześniej nie pamiętałem tak dokładnie. W wizji był zapis imienia. Ledwo widoczny, ale był. Łukasz. Usiadłem ciężko na łóżku. Nogi mi się ugięły. Jak mogłem zapomnieć o tym szczególe? A może po prostu dopiero teraz mój mózg sobie to przypomniał? Nie wiedziałem. Ale teraz było jasne. Absolutnie jasne. Halina weszła do sypialni i zobaczyła, że płaczę. Podeszła, usiadła obok i wzięła mnie za rękę. Nic nie mówiła. Wiedziała. Po tylu latach razem nie trzeba było słów. Tej nocy długo nie mogłem zasnąć. Leżałem i patrzyłem w sufit. Myślałem o tym, jak dziwnie działa los. Jak czasem dostajemy znaki, których nie rozumiemy od razu. Jak trzeba czekać latami, żeby zobaczyć sens. Ale teraz już wiedziałem. To nie była iluzja. To nie był zwykły sen.
To była obietnica, która właśnie zaczęła się spełniać. W następnych miesiącach obserwowałem ich związek bardzo uważnie. Nie wtrącałem się, nie dawałem rad, których nikt nie prosił. Po prostu byłem obok i modliłem się w ciszy. Chciałem zobaczyć, czy czas potwierdzi to, co widziałem w wizji. I potwierdzał. Powoli, ale konsekwentnie. Pamiętam, jak Kasia zachorowała na grypę w listopadzie. Leżała z wysoką gorączką w swoim mieszkaniu na Ochocie, ledwo mogła wstać z łóżka. Łukasz wziął wolne w pracy i siedział przy niej trzy dni. Gotował rosół, dokładnie taki, jak jego matka robiła w ich wiosce pod Lublinem. Przynosił jej leki, mierzył temperaturę, czytał na głos książki, żeby jej nie było nudno. Kiedy mi o tym opowiedziała przez telefon, głos jej drżał. Nie z gorączki, ale z wdzięczności. A był też ten dzień w lutym, kiedy Łukasz stracił robotę. Firma budowlana, w której pracował, zbankrutowała nagle. Nie dostał nawet ostatniej wypłaty. Był zdruzgotany, bał się, że Kasia go zostawi, bo nie może już płacić za randki, za kino, za restaurację. Ale Kasia? Ona wzięła go za rękę i powiedziała, że będą jeść kanapki w domu, jeśli trzeba. Że liczy się on, nie jego portfel. To było piękne. Widziałem w nich coś, czego nie ma w większości związków. Nie byli tylko parą zakochanych ludzi. Byli zespołem. Przyjaciółmi. Partnerami w prawdziwym znaczeniu tego słowa. Halina słabła z każdym tygodniem. Coraz więcej czasu spędzała w łóżku. Cukrzyca dawała się we znaki, a serce pracowało coraz słabiej. Doktor mówił, że może tak być rok, może pięć lat. Nikt nie wie. Ale ja widziałem w jej oczach, że ona sama czuje, że niedługo. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieliśmy razem w salonie i oglądaliśmy wiadomości telewizji, Halina spojrzała na mnie i powiedziała cicho: obiecaj mi, że jak mnie nie będzie, powiesz Kasi o tej wizji. Złapałem ją za rękę i obiecałem. Choć w duszy modliłem się, żeby dożyła ślubu. Żeby zobaczyła to na własne oczy. Minęły dwa lata od pierwszego spotkania z Łukaszem. Dwa lata pełne zwykłych, codziennych rzeczy. Wspólnych kolacji, spacerów po Łazienkach, wycieczek na Mazury. Nic spektakularnego, ale właśnie to było najpiękniejsze. Ich miłość nie potrzebowała fajerwerków. Aż pewnego majowego dnia Łukasz zapukał do naszych drzwi. Sam? Bez Kasi. Wszedł do środka, wyglądał na zdenerwowanego. Usiadł przy kuchennym stole i patrzył na swoje ręce. Przez chwilę milczał. Potem w końcu podniósł głowę i powiedział: chciałbym prosić o rękę Kasi. Chciałbym pana błogosławieństwa.
Serce mi stanęło. Wiedziałem, że ten moment przyjdzie, ale teraz, kiedy już był tu, nie mogłem wykrztusić słowa. Łukasz patrzył na mnie z nadzieją i strachem jednocześnie. Bał się, że odmówię. Wstałem, podszedłem do niego i położyłem rękę na jego ramieniu. Spojrzałem mu w oczy i powiedziałem słowa, które do dziś pamiętam. Miałeś to błogosławieństwo, zanim jeszcze się urodziłeś. Łukasz spojrzał na mnie zdziwiony, ale nie pytał o nic więcej. Po prostu uścisnął moją dłoń mocno i wyszedł z uśmiechem na twarzy. Halina słyszała całą rozmowę z sypialni. Kiedy wszedłem, płakała. Ale nie ze smutku. dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obudziłem się o świcie. Dokładnie osiem lat po wizji. Wyglądałem przez okno i widziałem czyste, bezchmurne niebo. Halina jeszcze spała. Oddychała ciężko, ale spała spokojnie. Ślub miał się odbyć pod Konstancinem, na łące, którą wynajęli od jakiegoś rolnika. Kasia chciała coś prostego, bez przepychu. Łukasz też. Więc zrobili ceremonię na świeżym powietrzu, tylko najbliższa rodzina i przyjaciele. Pojechaliśmy tam rano. Łukasz z kolegami przygotował drewnianą altanę ozdobioną polnymi kwiatami, rumiankami, chabrami, makami. Dokładnie takimi, jakie widziałem w wizji. Kiedy wysiadłem z samochodu i zobaczyłem tę łąkę, nogi się pode mną ugięły. Halina musiała mnie przytrzymać. To było to miejsce. Dokładnie to. Te same kwiaty, ta sama przestrzeń, ten sam układ. Nawet drzewa w tle wyglądały znajomo. Poczułem, jakby czas się zatrzymał. Usiedliśmy na drewnianych ławkach z innymi gośćmi. Słońce grzało mocno, pachniało świeżo skoszoną trawą. Z niewielkich głośników leciała spokojna muzyka. I wtedy pojawiła się Kasia. Szła przez łąkę w białej sukience, prostej, bez koronek i cekinów. Włosy rozpuszczone, w ręku bukiet polnych kwiatów. Uśmiechała się, ale widziałem, że jest wzruszona. Szła powoli, patrząc cały czas na Łukasza, który stał przy ołtarzu i wytarł łzę z policzka. Ja też płakałem. Nie mogłem przestać. Halina trzymała mnie za rękę i szeptała, żebym się uspokoił, ale sama też miała łzy w oczach. To nie była zwykła radość ze ślubu wnuczki. To było coś więcej. To było potwierdzenie, że życie ma sens. Że są rzeczy, których nie da się wytłumaczyć logiką. Podczas ceremonii, kiedy Kasia i Łukasz wymieniali przysięgi, spojrzałem w górę na niebo. Słońce świeciło dokładnie tak, jak widziałem osiem lat temu, padało na twarz Kasi pod idealnym kątem, rozświetlając jej uśmiech. To było niesamowite.
Każdy szczegół się zgadzał. Po ceremonii, kiedy wszyscy jedli i pili, podszedłem do młodej pary. Kasia przytulała się do Łukasza, oboje wyglądali na szczęśliwych i zmęczonych jednocześnie. Poprosiłem ich, żeby na chwilę ze mną poszli, że chcę im coś pokazać. Zaprowadziliśmy ich pod drzewo, z dala od innych gości. Wyciągnąłem z kieszeni stary zeszyt. Otworzyłem go na stronie z dwunastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Pokazałem im opis, datę, imię Łukasza, wszystko. Kasia przeczytała w milczeniu. Łukasz czytał przez jej ramię. Kiedy skończyli, oboje patrzyli na mnie w oszołomieniu. Kasia wzięła zeszyt do ręki, przeczytała jeszcze raz, dotknęła kartki palcami, jakby chciała sprawdzić, czy to prawda. Zaczęła płakać. Łukasz objął ją i też miał łzy w oczach. Potem Kasia rzuciła mi się w ramiona i przytulała mnie tak mocno, że myślałem, że się uduszę. Powiedziała tylko: dziadku, teraz rozumiem, dlaczego zawsze mówiłeś, że prawdziwa miłość czeka na właściwy moment. Stałem tam, trzymając moją wnuczkę i jej męża, i czułem, że to był najszczęśliwszy dzień mojego życia. Jeszcze szczęśliwszy niż mój własny ślub. Bo to był dzień, kiedy wiara stała się widzialną. Halina zmarła trzy miesiące po ślubie. We wrześniu, kiedy liście znowu zaczynały opadać. Odeszła we śnie, spokojnie, bez bólu. Leżała obok mnie w łóżku, a rano po prostu już jej nie było. Doktor powiedział, że to było serce. Że mogło się stać w każdej chwili. Byłem zdruzgotany, ale jednocześnie spokojny. Bo wiedziałem, że dożyła tego, na co czekała. Widziała ten ślub. Widziała szczęście Kasi. I to wystarczyło. Dziś, kilka lat później, nadal trzymam ten stary zeszyt. Kartki są już pożółkłe, trochę rozerwane na brzegach. Ale słowa wciąż są czytelne. Czasem siedzę w fotelu w salonie, w tym samym miejscu, gdzie wszystko się zaczęło, i czytam te notatki. Przypominają mi, że życie nie jest przypadkowe. Kasia i Łukasz mają teraz córkę. Małą Zosię, która ma jasne włosy po ojcu, uśmiech po matce. Kiedy ją widzę, wspominam o tym kwiecie, który zobaczyłem na łące w tamtej wizji. Jakby cykl się zamknął. Jakby wszystko miało swój początek i koniec. Ludzie czasem pytają mnie, czy naprawdę w to wierzę. Czy naprawdę myślę, że zobaczyłem przyszłość. Nie tłumaczę się. Nie przekonuję. Po prostu opowiadam, co się stało. A oni sami niech zdecydują, co o tym myśleć. Dla mnie to nie była kwestia przewidywania przyszłości. To była kwestia zaufania. Zrozumienia, że Bóg działa w swoim czasie, nie w naszym. I kiedy pokazuje nam coś wcześniej, to nie po to, żebyśmy się spieszyli. Tylko po to, żebyśmy się przygotowali. Żebyśmy wiedzieli, że czekanie ma sens. Wiele razy w tych ośmiu latach wątpiłem.
Myślałem, że zwariowałem, że wmówiłem sobie coś, czego nie było. Że ta wizja była tylko moim pragnieniem, nie rzeczywistością. Ale teraz, kiedy patrzę wstecz, widzę, że każdy rok, każdy miesiąc, każdy dzień przybliżał Kasię do Łukasza. Nawet te nieudane związki, nawet te trudne chwile, wszystko prowadziło do tego momentu na łące. Minęło sporo czasu od tamtego ślubu. Zosia ma już trzy lata, mówi pełnymi zdaniami, biegnie do mnie, kiedy przychodzę w odwiedziny. Kasia jest szczęśliwa. Łukasz znalazł dobrą pracę w dużej firmie elektrycznej, kupili mieszkanie na Ursynowie, trochę większe niż to na Ochocie. Wszystko toczy się normalnie. Życie jest zwyczajne. Ale właśnie w tej zwyczajności jest coś niezwykłego. Ostatnio Zosia zapytała mnie, czy wierzę w cuda. Siedziała na moich kolanach i patrzyła na mnie tymi wielkimi, ciekawskimi oczami. Pomyślałem przez chwilę, a potem odpowiedziałem, nie wierzę w cuda, Zosiu. Wierzę w miłość. A miłość sama w sobie jest cudem. Uśmiechnęła się i pobiegła bawić się swoimi zabawkami. Ale ja zostałem w fotelu i myślałem o tym dalej. Bo naprawdę tak jest. Nie potrzebuję dowodów na to, że wizja była prawdziwa. Nie muszę przekonywać innych. Wystarczy, że widzę moją wnuczkę szczęśliwą. Wystarczy, że widzę, jak Łukasz trzyma ją za rękę. Wystarczy, że słyszę śmiech małej Zosi. To jest wystarczający dowód. I kiedy zamykam oczy, czasem wracam myślami do tamtej nocy w dwa tysiące piętnastym roku. Do ciszy, do spokoju, do tego uczucia, że dostałem coś, czego nie zasłużyłem. Prezent od Boga, który nie wymagał nic w zamian. Tylko wiary. I tej wiary się trzymam. Do dziś.